Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak ściągnąć lampę w B M W X siedem. Pierwsze, co musimy zrobić, to ściągnąć oczywiście nakładkę, pociągnąć ją do siebie. I teraz, e, musimy odkręcić dwie śruby, które znajdują się tutaj. To są Torx o rozmiarze trzydzieści oraz jedną nakrętkę, która jest tutaj wewnątrz. Ona ma rozmiar dziesięć. Przy odkręcaniu ostatniej śruby musimy uważać na to, żeby nie spadła nam lampa. Lampę delikatnie wyciągamy do siebie, tak żeby nie uszkodzić lakieru. I teraz musimy już tylko wypiąć kostkę, która znajduje się tutaj z tyłu. Ciągniemy blokadę do tyłu i naciskamy czarny spust. I tak oto udało nam się wyciągnąć lampę w B M W X siedem.